Gdy pracuję z klientami nad koncepcją lustra, dzieją się naprawdę niewiarygodne historie. Gdy ktoś mi opowiada jakąś historię, która wzbudziła jego duże emocje i zadaje pytanie, co takiego ważnego to zdarzenie mówi ci o tobie, to dzieją się niewiarygodne akrobacje idące w kierunku tego, że doskonale wiemy, co jest w tej osobie, czego nie lubimy i nie akceptujemy i bardzo chronimy tej przestrzeni, co może być w nas. Na przykład ktoś opowiada, że osoba, z którą ten opowiadający współpracuje, zareagowała bardzo emocjonalnie na jakimś etapie rozmowy i opowiadając to mówi: ta osoba naskoczyła na mnie, ta osoba była agresywna, ta osoba zaatakowała mnie. I dalej w swojej wypowiedzi opisując, jak sam zareagował, jak sama ta osoba opowiadająca zareagowała, mówi: okej, ja owszem byłem zirytowany, ale mogę być zirytowany, bo mam trudny okres. Czyli na przykład powstają bardzo podwójne standardy. Inny przykład, na imprezie ktoś jest w centrum uwagi, w samym środku, nie, takiego bycia showmanem. Patrzę z odległości na tą osobę i nie znam jej, a już jej nie lubię. Już mnie irytuje, już mnie denerwuje. Dlaczego? Co to może mi powiedzieć o mnie? Prawdopodobnie też tak bym chciała, a nie potrafię, nie odważę się, albo też tak mam i tego w sobie nie lubię. Podsumowując, jeżeli chcesz dla siebie, dla swojego dobra skorzystać z tej koncepcji lustra i tego, że wszystko, co w świecie zewnętrznym jest odbiciem tego, co w naszym świecie wewnętrznym, pamiętaj o pytaniu, co takiego jest we mnie, czego nie lubię, czego nie akceptuję, że ta osoba, to zdarzenie, ta wypowiedź budzi aż takie moje emocje. Gwarantuję, że odpowiedzi będą bardzo rozwojowe.